Myślę, że każdy z nas tutaj, jak jesteśmy, tak jak też słyszymy o tych różnych sytuacjach, przynajmniej kilka razy był u lekarza. I niektórzy z nas na pewno przebywają lub przebywali pod opieką specjalistów ze względu na różne schorzenia, choroby, dolegliwości, które, które mamy. Lecz żeby tak naprawdę dowiedzieć się, co nam dolega, zanim zaczniemy jakiegoś rodzaju leczenie, czy przyjmiemy jakieś e, tabletki, leki, lub może zostaniemy skierowani na, na, na jakąś operację lub zabieg, to jest potrzebna jedna bardzo ważna rzecz. Nie wiem, czy domyślacie się, o co chodzi? To jest, to jest diagnoza. To jest trafna, dobra diagnoza. Psalm sto trzydziesty dziewiąty, werset dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty mówi tak. Badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Doświadcz mnie i poznaj myśli moje. I zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. W całości ten psalm mówi o, myślę, że na pewno go znamy, mówi o wszechmocy, wszechwiedzy naszego Boga. On wie dokładnie wszystko. On nas stworzył, stworzył mnie i ciebie i zna bardzo dobrze nasze myśli, nasze, nasze serca, nas, nas całych. I tak jak Jędrzej, który ostatnio przygotowywał się i prowadził nas do wieczerzy, e, parafrazując, mówił o tym, że nie możemy tak naprawdę zrobić niczego, jakby zaskoczyć Boga, bo On doskonale wie, co zrobimy już wtedy, kiedy nawet jeszcze dana, dany czyn, dana myśl nie pojawiła się w naszej głowie, w naszym sercu. Bóg ogarnia nas tutaj na tym miejscu, tak jak tu jesteśmy, i widzi nas zawsze, w każdym momencie naszego życia. Nasz synek bawi się z nami często w chowanego. On jest jeszcze, ma dopiero dwa latka i generalnie w, tego, w tą zabawę nie do końca potrafi się jeszcze tak dobrze bawić, nie do końca potrafi się schować tak dobrze, ale jest przy tym bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo zabawy, bardzo dużo śmiechu. Wiemy wszyscy, na czym polega ta zabawa. Niestety ja łapię się czasem na tym, że ja sam, i może też tak macie, że próbujemy schować się właśnie przed świętym Bogiem. Że nasze czyny, to co robimy, niestety nie jest tym, czego Bóg by od nas oczekiwał. I zwyczajnie przed Jego obecnością chcemy się ze wstydu, ze wstydu schować.
Kończy się kolejny rok i wielu z nas, wiele, wiele osób planuje, myśli też, przede wszystkim właśnie e, próbuje zweryfikować, jaki to był rok, czy to był dobry rok, czy, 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 czy przeżyłem go właściwie, czy, czy przyniósł on same sukcesy, jak, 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 jaki, jaki on był. I często planujemy też również, jaki chcielibyśmy, żeby był ten rok przyszły, ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, co chcielibyśmy zrobić. I oczywiście dobrym jest, ja mówię zawsze, nie możemy się też odczłowieczać. Mamy hobby, może chcielibyśmy coś z- zrobić w przyszłym roku związanego z naszym hobby, może chcielibyśmy zadbać o nasze zdrowie, może, może mamy jakieś umiejętności, które chcielibyśmy zdobyć lub w czymś być po prostu lepsi. I to naprawdę są dobre rzeczy. Lecz jako ludzie oddani Bogu, myślę, że nasze priorytety są trochę gdzie indziej. Nasze priorytety skupione są na Bogu i nasze działania i postanowienia, yy, można powiedzieć, te o większym priorytecie są właśnie, są właśnie skupione na Panu Bogu. I myślę, że na pewno dobrym jest planować, że, nie wiem, przeczytam może Biblię w całą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, tak? Może zorganizujemy więcej ewangelizacji. Może poświęcę się bardziej dla Kościoła, dla lokalnej społeczności. I to wszystko są dobre rzeczy, tylko chciałbym się na moment na, przy, przy tym zatrzymać i, i pomyślmy o tym, żeby zrobić to, co psalmista Dawid. Poprośmy Boga o zbadanie, prześwietlenie i o diagnozę naszego życia. Diagnozę stanu, w jakim jesteśmy, jakim jest nasza wiara. Tak jak Dawid, może zapytajmy: Panie Boże, powiedz mi proszę, czy wiodę życie godne Twojego naśladowcy, Twojego dziecka. Boże, powiedz mi proszę, czy kroczę w pełni Twoimi drogami, drogami prawości, świętości i jestem w pełni Tobie oddany. Boże, proszę Cię, powiedz mi, czy przypadkiem nie żyję w grzechu, czy nie postępuję w sposób, który Ciebie zasmuca, czy nie idę tą szeroką drogą na zatracenie. Dawid robi wspaniałą rzecz, bo pyta tego, który jako jedyny jest mu w stanie odpowiedzieć na to pytanie. I możliwe, że Dawid miał, na pewno miał mnóstwo bliskich wokół siebie, tak jak też i my mamy. I mógł zapytać kogoś i na pewno dowiedziałby się pewnych rzeczy. Na pewno dowiedziałby się o rzeczach, które, które inni zauważają, które mógłby zmienić, które mógłby ulepszyć w swoim życiu.
Ale zamiast tego on pyta swojego Boga, który wie o nim absolutnie wszystko i dla którego nie ma ani zakamarka, ani małej części jego duszy i myśli, która byłaby zakryta przed wszechwiedzącym Bogiem. Poddaje się temu pomimo tego, że wie, że przed Bogiem niczego się nie, nic się nie ukryje. Poddaje się na bezwzględną krytykę, ponieważ wie, że przed świętym Bogiem nie jest w stanie nic, absolutnie nic się ukryć. Chciałem was tym zachęcić do tego, abyśmy właśnie pomyśleli dzisiaj, a może właśnie też pomodlili się tymi słowami psalmisty i poprosili właśnie Pana Boga o taką diagnozę, diagnozę naszego życia, naszej wiary, naszego serca. Niech to będzie modlitwa, z którą wejdziemy w nowy rok. Może niech brzmi: Boże, pokaż mi, co jest niewłaściwe w moim życiu i pomóż mi w swojej dobroci i miłości to zmienić. A może gdzieś w życiu pogubiłeś się, pogubiłaś się i potrzebujesz uleczenia poprzez oddanie Bogu swojego życia. To dzisiaj też jest dobry dzień. To dzisiaj naprawdę zachęcam cię, żebyś nie czekał, nie czekała i oddała Mu swoje życie i zaczęła właśnie, zaczął życie codzienne z Jezusem. Kochani, tym chciałem was zachęcić i chciałem zachęcić nas do takiego czasu. Siedzimy, bardzo się cieszę, że przy, przy stołach. I tak jak Dawid powiedział, miałem taką myśl, takie marzenie, żeby naprawdę dzisiaj nikt nie został, e, nie wyszedł z tego miejsca niepobłogosławiony. Abyśmy teraz mogli czas mieć, może tak jak jesteśmy właśnie przy stołach. Jeżeli ktoś z braci, z sióstr tutaj czuje się może tak bardziej na siłach, żeby poprowadzić też swój stół w modlitwie, to by było naprawdę super. Żebyśmy mogli się pomodlić o każdego nawzajem, tak jak siedzimy, pobłogosławić na ten nowy rok, aby Pan Bóg udzielał nam swojego błogosławieństwa, swojej mądrości, ochrony. Zachęcam, kochani, spędźmy taki czas modlitwy, tak jak jesteśmy i pobłogosławmy siebie nawzajem. Poprośmy Pana Boga o, o przychylność Jego prowadzenie.